Poranny Czesak Językowy w nadniemeńskim nastroju, bo dziś Narodowe Czytanie nad Niemnem. Niektórzy nie znoszą tej książki, inni się nią fascynują jako historią miłosną i patriotyczną, a my spojrzymy dzisiaj tylko na język i to na jeden jego wycineczek, bo taka już uroda porannych czesaków. Ty, bo Justynko, straszną melancholiczką jesteś. Czemu nie robisz tak jak i inne panny? Ty, bo Justynko. Dziś powiedzielibyśmy tylko, bo ty, Justynko, a nawet powiedzielibyśmy, bo ty, Justyna, nie użylibyśmy wołacza, zmienił się szyk spójnika bo. Zmienił się szyk spójnika bo, ale zaś i bowiem jeszcze się jakoś usiłują trzymać. No i tak nam się ta polszczyzna przez wiek zmieniła.